Dwa typy są na dole tutaj.
Gdzie na dole?
Klepią się.
Ale w fosie?
Tape, tape S, nie E.
Czy?
W, w cave'ie. Nie mam pereł, chodź. Oni grifują, a nie klepią się chyba. Bo to chyba tejpy.
Nie, S i tej. Ale no robią jakby oszusta.
Zlizał!
Nice!
Zlizał! Nice.
No nie, nie, ktoś, coś padło.
Mo, mo. Drugi zlizał!
Nice!
Nice, ale, ale jestem koksem.
LOL! Zbieraj. czterdzieści dwa tych mam T N T, easy. LOL!
Ale to było epickie! Dwóch zabiłem, co nie?
Ale what the fuck?
Tak!
Oni tu... What the fuck?
Ale zajebiste dzisiaj dzień, zajebisty dzień jest.
No dobra, no to dawaj, wykopujemy się, <laughs> bo to chyba nie oni dużo roboty zrobić.
Zebrałeś wszystko? Jaki ham. To nagrywanie. I ty tu jakieś lecą z góry.
No może jest u góry. Typy dwa! Cztery!
Nie klepa! O kurde! O nie! <laughs> Nie zauważyli, że to, że to ktoś nowy.
Ja mówię, dobra, widzę dwóch typa, klepa, nie?
Beczka, beczkę wykop.
Może
Nie klepa! On nie jest enchantowany, on nie jest enchantowany nawet.
Dojdą to...
Do niego.
No ale ich tu piętnastu wyjdzie.
To nie jest ten typ, to nie jest ten typ, on ora gdzie indziej.
No nie, no jak oni ich tu przyjdzie miliony. Cykam się, jak cykam perełkę, nie?
Nice.
No i widzieli teraz, widzieli. Ale on na koksie jest i zakoblował to, bo nie widzę, nie widzę ten.
Klepię go. Wjechałem w niego.
Ich więcej tam było na tym.
Wjechałem w niego.
Wjechało więcej osób. Trzy już tutaj osoby są. Perła, perła poszła. Sorry. Jakoś wydostań się, proszę cię.
No.
Nie zdadaj.
Dobra, nie, ja się wykoblowuję na zewnątrz.
Albo logaj.
I think I just came.
Dobra, mam cave'a easy.
Co chciało nam się kurde wbijać w dwudziestu typa.
No tak.
Logam. Zdedałem?
Ja właśnie...
Zdedałem? Bo tyle tylko mam przy sobie.
Hmm.
No oni są pewnie wszyscy na powierzchni, ja ich klepię, wbijam.
A on miał gripa i... Lol.
Gdzie oni są? O, są, dwa typy. Elo, wbijam w Omikrona.
<laughs> Lol.
<laughs> A, to ty subi.
No nie klep mnie, no. Masz nagrywanie włączone?
Mhm. Dobra. Tylko podram zjem koksa na pięciu, bo jestem prawilny. <laughs> Nie lisz, subi.
No, laga mam.
Liżę, liżę ten typ. O kurwa.
Jadł.
Omikron. Tylko nie wleć w te dziury, nie wleć w te dziury, bo cię zakoblują.
On już też jadł. A nie, on...
Oni nas koblują.
Easy peasy.
Dobra, oram z tych dziur. Dobra, oramy pod które beczki? Pod tamte.
Oramy?
Pod tamte.
No dawaj, pod... Ja nie jestem na koksie, nie wiem.
Najpierw moją, najpierw moją, najpierw moją! Proszę cię.
No to ja muszę być pierwszy, nie?
O kurwa, trzy typy.
Oraj, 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 oraj. Teraz, G G.
Spadłem sam też.
Jeden spadł, drugi spadł, nie, jeden spadł.
Jest! Mam jego ity, siedem koksów.
Ty dałeś?
On zdedał. Nikt go nie hitnął.
Nice. Ale wiesz, że jego sam, on, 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 lol. Oni wiedzą, że gramy już na, na ten. Lepiej się z Omikronem.
No i siedem koksów, pięćdziesiąt trzy refy. sześć koksów, what the fuck.
Lol. No chodź tu, Omikron, Friksie, dawaj, daj, klepa, Friksie, klepa!
Już wychodzę.
No dobra, ja się klepię z Omikronem.
Ale to było epickie, co?
Dobra, zjem se koksa. I... Nie! Nie zjadłem!
Nie lisz, nie lisz! Jebany. Gdzie ty jesteś? Gdzie, gdzie on był?
Buddy disconnected from your channel.
Ej, tu się ktoś klepie! Typ bez gildii.
Dojeżdżamy tą gildię.
Oni mają? Jest jeden, jest, jest. Gildy, dwóch gildy. O Jezus! Ile typa?
Tych bez gildii y, sojusz.
Dobra. Teraz muszę serc pilnować. Nie zlizał orka. Dobra, nie da się orki, to jem. Nie zlizałem, easy.
Ej, zdedał! No, zabiłem kogoś!
Dedał?
Zabiłem kogoś!
Lol.
Lagi miał.
Masz, masz seta?
Nie no, wbiegł mi w to, ale trochę... Seta mam, seta mam, seta całego mam.
Lol.
Ale on koksy zebrał. Dwa staki złota.
Czekaj, ja nie wiem, czy oni mają fosę do Bedrocka.
Sojusz, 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 ziom.
No, ze mną chce grać, dobra, jest fosa. Poleciał do fosy, easy.
Nice.
Nice!
Nice, ale to jest easy.
Okej, dobra, grałem ze mną knoka też.
A, okej, okej. Nie, bo dałem.
Czekaj, czekaj, nie mogę się ruszyć. Okej. Dobra, biegnę pod jedynkę. Dam radę, nie dam rady, dam radę. O, ale mi klepią. Daj, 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 daj. A, chyba nie będzie, okej.
Jest nick na dole, ślepoto.
Nie.
Jest na dole, luki jakieś. Kopię się. Kreta robię, nagrywam to.
Nagrywasz? No to nagraj.
Nagram.
Ale to... No nie. Dobra. Jak będzie spalony, to G G.
Dwóch jest chyba... Nie, albo mi się przywidziało. Czyli musimy nad niego i wtedy mu się skopać.
Luki jeden trzy jeden trzy.
Błagam, żeby awkował.
Błagam, żeby nie miał miliona koksów przy sobie. Ja mam zniszczyć Endera.
Dobra, wbijam się na niego.
Ja mu niszczę Endera. Ile będzie miał? Awkuję?
Awkuję, bez seta. To jest jakaś baza!
Nice.
To jest czyjaś baza! Jakiejś gildii.
Aha.
Szybko musimy to zbierać.
Jeszcze jeden tu jest!
O wpis...
Dawaj go, dawaj.
Też awkuję.
Nice. Ile złota!
Dobra.
Mam dwa staki złota, lol.
A tu leżały refy.
Ty, ich więcej tu może być.
No.
Kaplica. Dawaj szybko. Mam Silk Toucha, zbieram enchant.
Zbieraj. Ale beka!
Bez kitu, że ich znalazłem, lol.
Ja, ja tak patrzę, a tam nick, a ty ślepo to nie widziałeś tego.